I, i jak? Świeci ten kierunkowskaz? Bo w naszej autosance to świeci, bo to jeszcze na wiosnę te kable przeciągaliśmy i lampy zakładaliśmy.
No raz świeci, raz nie, jak to kierunkowskaz. No można było się tego spodziewać, bo Kazik to dba o maszyny jak mało kto. Dobra, dawaj teraz prawy, bo czasu nie ma, ja tu muszę jeszcze podorywkę zacząć, a ty tam masz jęczmień sprzedać i Kazikowi pomóc w sianokosach. No i a ten nie świeci i, i no już żeś coś pewno rozwalił gamoniu, cholera. Czekaj, stuknę w lampę, to może ta latarnia da sygnał. No widzisz, ręce, które leczą, a nie kaleczą. Dobra, zgaś tego gepelka i podejdź ino tu do mnie, bo sprawę mam.
I no co się stało, dziadek?
Co się stało i co się stało, ciele oknem wyleciało. Słuchaj, kurde, trzeba załatwić ciągnik do zbioru bel, bo te siano, kurde, zmokło przez te deszcze, a tak to i słomę i siano się za jednym zamachem zbierze i do stodoły pochowa. Także liczę na ciebie, młody, a ja ogarnę belarę, żeby tą pszeniczkę w beleju zmieć i tez zebrać dzisiaj.
Spoko, dziadek się załatwi, a tego i... No bo ludzie w tych internetach się pytają, kiedy kombajn zawita na naszej gospodarce i czy kupimy tego Forszaja.
I no, ja to nie wiem, młody, czy ten forszaj się opłaca. To już trochę stare jest i za duże na naszą gospodarkę, a też heder wielki ma. I jak w tęgie zboże wejdzie, to powoli będzie młócił. I to się nie kalkuluje potem i usług nikt nie będzie chciał od nas brać. A czy kupimy kombajn? To się zobaczy, się zboża posprzedaje przelew, zobaczę na koncie. To porozmawiamy. Dobra, jedź, bo czas gna, a ty mnie tu zagadałeś. I w tyle w czasie jesteśmy.
Siemasz młody, widzę, że już moją landarę przywiozłeś i ziorka na sprzedanie też. To widzisz, tutaj chłopa obsłużę hehe i zara ogarniemy sprawę.
A jaki tam od razu chłop, Miruś jestem, a ty mnie młodzieńcze powiedz, czy to prawda, że Stasiu tego rekorda kupił, bo tu Kaziu nie wie, a tu cała wieś o tym gada, ale każdy po swojemu i co innego do historii dodaje.
I no ja tam nie wiem, także mnie się o to nie pytać.
A no to tak jak Kaziu mówił, że to nie wiadomo jeszcze. Dobra, wjeżdżam tym swoim niedźwiadkiem do stodoły, sypiem i jazda, jazda, biała gwiazda, bo jeszcze dzisiaj będziemy młócić ile wlezie. Pewno do nocy zejdzie także ik, no.
Ano to prawda, czasu jakoś w tym sezonie to nie ma. Ja to dzisiaj w sianokosy wjeżdżam, a jutro pewno młócić będę dalej, jak padać nie będzie, bo to nie wiadomo, dziś pada, a jutro nie pada. I to trzeba się dobrze wstrzelić w pogodę, ja to już mało do koszenia mam, także jakoś przemęczę.
No to Kaziu, tak jak się umówiliśmy, aby na jutro kasa była elegancko.
Będzie wszystko tak, jak pan se życzysz. Co chcesz, to masz. Nie ma to tamto.
Panie Kazimierzu, dziadek pewno już mówił, że za koszenie pomogę panu w sianokosach, no to słucham pana, jak wygląda rozkład jazdy.
A po chuj te rozkłady całe. Myślisz, że ja nie wiadomo jaką szkołę skończyłem, ze mam ci tu jakieś rozkłady nie wiadomo czego mówić.
No panie Kaziku, tak się mówi. Dobra, nieważne, po prostu za co mam się wziąć, od czego zacząć, co robić.
Jak nie wiesz co robić, to lumpów pilnuj, ha ha ha. No młody pojedziesz czterdziechom grabić, a ja za dziesięć. No aby piętnaście minut przyjadę, bo tutaj jeszcze z zbożem do mnie przyjadą i muszę w domu siedzieć i pilnować, żeby nie ochachmęcili mnie. Bo kobita to nie dopilnuje tego, co trzeba.
Witam państwa, no kurde, już zboże sprzedane i jedziemy grabić, nie nagrywałem, bo burta się zakleszczyła i tam Kazik, no niestosowne słowa używał, he, he, he. Tutaj go zostawimy, może nikt nie ukradnie. No to jedziemy, kurde, mol, he, he. Myślę, że zajedziemy jeszcze do pana Stanisława, bo miałem ogarnąć ten ładowacz czołowy. A tu Stasiu chyba ma taki najbardziej rozsądny, bo Kaziu nam nie pożyczy, bo sam będzie bele zwoził, a no Mietek to tym bardziej nie. No panie Stanisławie, no jestem w szoku i zarazem gratuluję nowego nabytku na gospodarstwie, no nikt chyba takiej ilości kombajnów tu w okolicy to nie ma. No, no, gospodarka się rozwija.
Ano w którąś z stron gospodarka musi podążać. No ilością kombajnów możemy się pochwalić i triumfować. Ale już gotówką nie za bardzo. Młody wystawił nam tego Forszaja. To kurde ten nawet nikt nie zadzwonił i nie zapowiada się na to, że jeszcze w tym roku tego Forszaja ktoś kupi. No szkoda kombajnu, bo ja wiem co mam, a ludzie by chcieli za bezcen go. No, a jak się nie sprzeda, to na części go będziemy sprzedawać, a w ostateczności na złom, bo po co go tu trzymać? A wy nie chcecie go kupić? Bo Józiu miał się odezwać do mnie w tej sprawie i nadal czekam na odzew.
No z tego co wiem, dziadek póki co nie ma zamiaru kupować kombajnu i nie jest zbytnio zainteresowany.
No kurka wódka, zobacz młody kurde, mało co zjedzony kombajn i wy i tak tego nie chcecie kupić? No zastanówcie się lepiej, bo szkoda taki kombajn na złom wywozić.
Siemano, rolniki, kurde mol made in Opyr. Ino podoba się bizonek, kurde. Ten, teraz to mamy największy na wsi i nikt tutaj nam nie podskoczy. Hie, hie, a ino, wejdź se w niego i zobacz, jaki luksus, kurde mol.
No pany, tutaj to czuć pieniądz oraz technologię, nawiewy co chcesz, to masz, no ładnie zadbany kombajn. No ale ta korozja niepokojąca, a tak to piękny egzemplarz. No taki to jak złoto by na naszej gospodarce zawitał, ale taki to kosztuje i tez musiałby na siebie zarobić, a u nas nie ma jak.
No prawda, prawda, co chcesz, to masz, nie ma to tamto.
A i sprawa jest, panie Stanisławie, bo ja na dzisiaj tak gdzieś około dziewiętnastej bym potrzebował tego waszego John Deere'a, bo mi potrzebny jest do zwozu bel, bo już dziadek spać po nocach nie może, że baloty nadal na polu są.
Ino młody, dobra, ten mój Ancymon, jak zbierze bele, to możesz brać i do jutra nie będzie mnie potrzebny.
No to dziękuję bardzo i zarazem żegnam już, bo trochę się rozgadałem, a mi się spieszy dzisiaj.
Robić mi się nie chce, no bo nie mam po co. Lubię pospać za dnia, pobawić się nocą. I choć mówią leniu, może to i prawda, lecz szaleje za mną każda młoda panna.
Witam internautów ponownie, jak widać grabimy drugą działkę. Z tego co widziałem, to Kazik już przyjechał z belarką i lecimy elegancko. Dobra, ciśniemy tej czterdziestce, bo do wieczora muszę jeszcze belę zwieść. A poza tym dziękuję wam za pozytywny odbiór tych naszych vlogów, nawet dziadek jest pozytywnie zaskoczony i jak się uda, to i będziecie widzieć jego perspektywę. No ten tego, zamówi się drugą kamerkę, ale to zobaczymy. Dobra, ciśniem, ciśniem, bo czasu szkoda, jak to dziadek mówi.
Siemano, rolniki, kurde mol, witam was na live'ie. Kurde mol, made in Opyr dzisiaj. Oprowadzę was po gospodarce, kurde mol. Witam wszystkich, no. Witam moderatorów, kurde mol. Dobra, idę oprowadzać. Jak widać, kurde mol, nowy nabytek na gospodarce, no piękny ten bizon, nie mogę się napatrzeć. Kurde mol, made in Opyr. A w środku jaki elegancki, no kurde mol, zajebisty zakup.
Kurde mol, made in opyr tu tego, kurde ten nie ma. To tamto, ten rekord bije na głowę tego naszego Forszaja. Tutaj na górę jeszcze wejdziemy, kurde mol, oporowo tu tego. Kurde mol, silnik zadbany, niezażygany olejem, to jest sprzęt. Kurde mol oporowe, koszenie będzie takim sprzętem.
I gdzieś ty tam, cholero, wlazł? Jeszcze z tym telefonem latasz jak jakiś niedorozwinięty, złaś mnie ino stamtąd spadniesz jeszcze. Mordę pobijesz i tyle z twojego pożytku będzie.
I no dobra, dobra, nie drżyj. Już tak te japy, haha. Kurde mol oporowo. Tutaj jeszcze wam e, tego Forszaja pokażę i kończymy tego live'a, bo tu gospodarz się drze. Haha. No szkoda, że nikt tego Forszaja nie chce kupić, bo on w ładnym stanie jest. Eee. No i ten tego sprawny jest oczywiście. Wsiadać i mucić. Hehe. No ten tego...
Gdzie ty tam, cholero, znów wchodzisz?
Le kurwa.
No i witam pany, tutaj nie nagrywałem za dużo, ale no i ci pograbione już mamy. Belarka się zepsuła niestety i tam Kazik pojechał po część zapasową, nie wiem, co tam dokładnie strzeliło, ale no klapy nie może zamknąć, no już ciemno się robi, a ja jeszcze muszę te bele zwieść. Ach, no to już nie będę was zanudzał i widzimy się, jak będę bele zwoził. No to tak jak mówiłem, panie Stasiu, ja zabieram tego John Deere'a i jutro rano go oddam, także proszę się nie martwić.
No to jak tak było umówione, no to bierz, ja tu nic do gadania nie mam.
No tak, tylko ja tu nie umiem takim sprzętem jeździć, także niech pan mi ino powie, jak tu się biegi wrzuca i jakoś tam dam radę.
A co tu pokazywać? Tu biegi masz i po lewej stronie rewers i tyle w temacie. Jakoś tam dasz radę, młody, i może w całości ten ciągnik do mnie wróci. He, he.
O, dobra, już chyba wiem mniej więcej co i jak. No to dziękuję, panie Stanisławie, za pożyczenie i jak mówiłem, jutro go oddam. No i ładujemy, kurde mol hehe. Tutaj dziadek, jak widzę, pozwoził belę na róg. Pola, także szybka akcja będzie. No i tutaj podorywkę już zrobił trochę, przejedziemy po tym, ale no nic się nie stanie raczej. Tutaj zbierzemy te bele i będę się z wami żegnał, bo kurde, mol mi już bateria pada.
Teraz, żeby burty nie pogiąć i będzie elegancko. Kurde mol, nie widzę, czy dalej, czy bliżej, no słaba widoczność w tym John Deere, wyższa kabina by się przydała, mimo tego, że i tak jest wysoka dosyć. O dobra, chyba gicio jest, hihi. I cyk, już jedna bela jest. Dobra, nie będę was zanudzał i widzimy się, jak na ostatnim polu będę. Witam panów, kurde mol, wszystkie bele zebrałem, wyszło jedenaście bel wszystkiego i za jednym kursem se zwiozłem wszystko, także no. Dobra, ja się z wami żegnam. Do następnego.